Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry'a trójeczki. Ja jestem Harry i oczywiście pykamy. W poprzednim odcinku zakończyliśmy tutaj przy świątyni, bo zanosiliśmy nóż, który zdobyliśmy. I przy okazji no, zajmaliśmy typowi i go się pozbyliśmy. Mniej więcej i uratowaliśmy kolejną osobę, typa, który na Kate, tak, jak dobrze pamiętam. Teraz mamy gdzieś tutaj główną misję, moi drodzy. Oczywiście główna misja jest gdzie? Tu, aha! A, dobra! Bo robimy zasadzkę, okej. Dobra, to ja już się nie mogę doczekać tej zasadzki, moi drodzy. Ja aż z ciekawości tutaj, no zaglądnę. Zobaczymy, jak ta zasadzka ogólnie wygląda, tylko się... A, nie, przygotujemy. Dobra, tutaj mamy tak. Czy mamy tutaj wszystko? Umiejętności. Mamy rozdane wszystkie. Tutaj mamy praktycznie full. Ogólnie. Podręczniki. Mamy ile misji tutaj głównych? Lista zaginionych. Próby rajkad, misje. No mamy jeszcze trochę misji tutaj do zrobienia. Ale zanim te misje by zrobię... Zanim bym chciał zrobić główne misje, bo zostało ich 18. Chciałbym jeszcze zrobić wszystkie posterunki, przedmioty kultu, listy zaginionych, karty, te wszystkie poboczne misje. Tylko jeszcze jeden pojazd mi został do zrobienia. Mamy 46% ogólnie, moi drodzy. No więc teraz tak. Ogólnie z drugiej strony jest ten. Dobra. Więc i potem jeszcze porobimy tam żywy czy martwy tutaj. I te inne rzeczy. Bo czym więcej zrobimy, tym w sumie lepiej, moi drodzy. Ekipa, ty też jedziecie, ja też. Jedziemy w tym samym kierunku. Hopy. Czekaj, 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 ja muszę sprawdzić. Czy żeby... Aha, ja bym tutaj tak naokoło. Mi tam nie po drodze, ludzie. Ogólnie mi tam nie po drodze. Ała, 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 ała. Ała, ała, zabiłem się, no nie. I co teraz? Gdzie ja teraz tutaj <laughs> zacząłem o kamień i spadłem jeszcze gorzej, dobra. Nie spodziewałem się, że się poślizgnę, przeskakując na tamto. Ale spoko, moi drodzy. <clears throat> Tutaj. Więc lecimy tam. Bo to jest tam, więc trochę tutaj się zejdziemy. Dobra, a wy już zyja. Fajnie było, spoko, okej. Dobra, to jest tam, więc to jest jakoś... Czekajcie, zejdziemy?
Czy tutaj się da? Dobra, okej, nurkujemy, moi drodzy. O, ile kamieni tutaj. O ty, myślałem, że tutaj głębiej. Ale całe szczęście to jest gra, no. Dobra, tutaj to jesteśmy. Kurde, no aż to zrobię, bo jestem ciekawy, jak ta zasadzka tutaj wygląda w ogóle. Mamy praktycznie wszystko full wypas, to jest jakiś kościół, okej. Więc lecimy do kościoła, moi drodzy. To w kościele się będziemy bronić, czy co?
Okay, grab me.
Okej, dobra.
Get to your position.
Dobra.
It's good you're here, Jason. Vaas's trucks pass through town. We have to plant the explosives to block the road.
Give me the C4, I'll do it.
Dobra.
Hell yeah.
No to zaczynajmy, moi drodzy, tak jest. O! Będzie bum bum.
Jason, plant the C4!
Tam, okej. Tutaj.
Jason, plant the C4! Hurry!
C4 planted!
Dobra.
Convoy's on
Wait and see. We will be safe again.
Hello?
Hey, Jason, it's Lisa.
I'm kind of busy, what's up?
Just letting you know that the boat's coming along. When you back here?
I'm not sure.
You are coming back, right?
Yeah.
Okay.
Dobra.
See you soon.
They don't understand.
Wait and see. We'll be safe.
Jason, move! We need you at the water tower. Get to the water tower and cover us, my friend.
Dobra, moi drodzy, bardzo przepraszam, że tutaj...
Did not taste good.
A ja mam tam wejść, dobra. Dobra, nie było tematu, moi drodzy. Ja... Okej, misja nieudana, no. Dobra, jeszcze raz, bo ja nie widziałem tego tamtego. Bo ta typiara nagle zadzwoniła i co, no i... Jeszcze raz, dobra, moi drodzy. Okej, niech się to załaduje.
Jason, plant the C4!
Wait and see.
Dobra, lećmy, lećmy.
We'll be safe again.
Ogólnie.
Jason, plant the C4!
Dobra. Dobra.
Hurry!
Dobra.
C4 planted!
I teraz mamy lecieć gdzieś.
Convoy's on its way.
A tam, okej.
Hello?
Hey, Jason, it's Lisa.
To mam być
I'm kind of busy, what's up?
Just letting you know that the boat's coming along.
snajperem, tak? Okej.
When you back here?
I'm not sure.
You are coming back, right?
Yeah.
Okay.
Dobra.
See you soon.
Dobra, no wrócić wrócę.
They don't understand.
Ale czy żywy, czy martwy, to nie wiem. Ale dobra, moi drodzy. Tutaj.
Jason, go! We need you at the water tower.
Mam nadzieję, że tutaj tako jeszcze wyżej, tak? Jak ja mam tam... A, już jestem, dobra. Z której strony oni jadą? Ja nie chcę, bo ja mam z tłumikiem tutaj.
The convoy is here! I'm triggering the explosive.
No bo daj mi na razie tą lepszą chyba. To jest taka jakaś lepsza?
These guys aren't pirates.
Tak.
They don't look like Vaas's men.
Holy shit! Who the hell are these guys?
Dobra.
These guys look organized. They look like soldiers or something.
Okej. Dobra. Okej, mamy to. Udało się. I tam jest jeszcze jeden. Dobra, gdzieś jeszcze? Dobra. Okej. No patrzcie, no ja nie mogę tutaj ich celnąć, bo jak oni biegają. Dobra, tam też gdzieś przyszli. Dobra. No już? Aha. Dobra. Okej. Tutaj ktoś jeszcze, tam ktoś jedzie. Chyba kogoś tam celłem, ale nie wiem kogo. Nie udało ci się, no hopie. Okej, nie wiem ile tutaj jeszcze mam tych. R, przeładuj to mi. Okej. Okej, jeszcze 3 minuty się mamy bronić?
Stop the truck!
Okej, nie, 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 nie. Aha, i zabiłem sobie, no zajebiście, moi drodzy. Zajebiście bym był ratownikiem tutaj. Ogólnie. Więc, <clears throat> no, tutaj no ciekawe, ciekawie. Dobra, oni odjeżdżają tutaj w ogóle. Ale to się długo ładuje to, moi drodzy, no. Kurde, blaszka. A, wsiąść do ciężarówki, spoko.
Stop the truck!
Dobra. Szybko, szybko. Do jakiej? Do tamtej? Dobra.
I'm going after it!
Dobra, moi drodzy, tutaj do tej, dobra. Więc <clears throat> szybko wsiadamy, wsiąść do ciężarówki z ładunkiem. Okej.
Target spotted!
Dobra. Okej. Dobra, jedziemy, moi drodzy. Musimy do nimi jechać, z tego co wiem. Oni gdzieś tam pojechali. Więc gonimy ich, mamy 2 minuty tylko. Moi drodzy. Okej. <clears throat> Dobra. Ale szybciej.
Stop waiting!
Dobra.
I'm here!
Dobra. Mamy to, czy nam się udało?
Hey, Jason, you miss me?
Okej. Czyli to była zasadzka. Moi drodzy. Ale wtopa tutaj. <clears throat> Ale wtopa, moi drodzy. No nieźle.
Did I ever tell you what the definition of insanity is?
Słuchamy.
Insanity is doing the exact same fucking thing over and over again, expecting shit to change. That is crazy. But the first time somebody told me that, I don't know, I thought they were bullshitting me, so boom, I shot him. The thing is, <laughs> okay, he was right. And then I started seeing it everywhere I looked. Everywhere I looked, all these fucking pricks. Everywhere I looked, doing the exact same fucking thing over and over and over and over and over again, thinking this time is going to be different. No, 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 please. This time is going to be different. I'm sorry. I don't like the way you are looking at me. Okay? You have a fucking problem in your head. Do you think I'm bullshitting you? Do you think I'm lying? Fuck you! Okay? Fuck you! It's okay, man. <laughs> I'm gonna chill here, man. I'm gonna chill. The thing is, all right? The thing is, I killed you once already. And it's not like I am fucking crazy. It's okay. It's like water under the bridge. Did I ever tell you the definition of insanity?
Oh, Jesus. No, no, no. Oh, fuck you!
No dobra, moi drodzy, tutaj mamy nieźle tutaj. A się to porobiło, spacja. Szybko spację, moi drodzy, tutaj trzeba klikać. Żeby się nie dało? O. Okej. A, już, dobra. Dobra, płyń. Szybciej nie umiesz? O. Kurde. A dobra, najgorsze jest w wodzie to, jak się wypływa z dna, to najgorsze jest to, że płyniesz, płyniesz i... A.
Fucking way is he taking those warriors?
A. Dobra. Dobra. O. Dobra, mamy cię. O nie, snajper. A, zajebiście. Czy ty tu masz jakiś... O. Karabin. Dobra. Czekajcie, mamy ogólnie ileś tam czasu. Więc musimy to biegnąć.
The chopper. That must be where he took the warriors.
Okej. Dobre, moi drodzy. Okej. Gdzie oni są w ogóle? Dobra. No, aha, nie ma amunicji w ogóle wszędzie. Dobra, spoko, zajebiście. Zajebiście. I tutaj jest, dobra. Dobra, skończ już tutaj. Ku. Dobra. Przeładuj to. Okej, już. Okej. No patrz, no. Przeładuj to.
Chopper. No time to lose.
No szybko! Ulecz się, Deklu, no ja i chuj, dobra, moi drodzy. Bo to jest katastrofa. Pierdolę, leczy się rok, ładuje rok. Nic no czekać, no. Moi drodzy. Ekipa ratownicza, moi drodzy, tutaj. Dobra. Dobra, mamy to. Daj mi tutaj broń. Ogólnie. Okej, wyjdź z tego, tam coś było. Dobra, tam potem przyjdziemy. Moi drodzy, ogólnie. Więc... Okej. Teraz do tego. Więc teraz tak. <clears throat> Okej, możemy sobie to... Fajnie. Przeładuj mi to. Okej, teraz tak. To też wezmę. Dobra. Okej, moi drodzy.
The chopper. That must be where he took the warriors.
Tam jest kolejny, tutaj jeszcze był, nie? Snajper? Czy nie? Dobra, tam. Tam ktoś. Tam jest jeden, tu jest jeden. Więc... Jako tako. Mogłem tutaj jakaś... Dobra.
Okej. Mhm. Dobra. Moi drodzy. Dobra. <clears throat> Okej, no. No schowaj się, lecz się. Dobra. Tak. Okej. No ja pierdzielę, jeszcze mi brakuje amunicji. Dobra. No ja pierdzielę. No. Dobra, udało się jako tako. Czy tutaj jest jakaś amunicja? Tak. No tu mamy no 30. Dobra. Szybko. No, kucnij, a nie machaj tym nożem. Dobra. Dobra, Q. Dobra, jeszcze ten musi... No, musiał gnój przeżyć, ja pierdzielę. No.
The chopper. No time to lose.
Dobra.
Reloading! Keep him busy!
Dobra.
Take off!
Okay, okay.
Dobra, lecimy, moi drodzy, udało się. Jako tako się udało, moi drodzy. Więc spoko. Aha, no i tyle było z mojej radości, moi drodzy. Ogólnie. Punkt kontrolny osiągnięty, okej. Więc jest spoko. <clears throat> Tutaj. Żyć nie umierać, moi drodzy. Więc teraz jakoś tak, jako tako se tutaj coś tam porobimy, moi drodzy. Oglądamy ogólnie. Już.
Czołgaj się, czołgaj się, mój drogi, bo to tak. Dobra, znowu on. Aha. I co? Tobie się leżą? Okej.
Did I ever tell you the definition of insanity?
Aha. Aha. I co, i mnie zabił, czy co? Bo teraz nie wiadomo jedna. Moi drodzy. Jak to się tu skończy? Och, och, you can't help that. Said the guide. Cat. Where am I here? Okej, moi drodzy. Nic na to nie poradzisz. Wszyscy jesteśmy tu szaleni. Ja i ty. Okej. Okej, co teraz? Trwa zapisywanie. Aha, i gdzie jestem? Ej. Okej. Wśród zwłok. Okej. Przytrzymaj. Okej. Okej. Dym leci. A jestem przygnieciony zwłokami, ej. Okej, moi drodzy. Co? Ekipa ratownicza dojść do śmigłowca. Spoko, moi drodzy. Coś się tu udało.
Fuck!
Aha. Ja po prostu byłem zakopany wśród tych zwłok.
He's come back from the dead!
Okej, więc zajebiście, moi drodzy.
Dennis. Jason!
Dennis.
How is this possible?
Nie wiem. Aha. Aha.
Luck favors you, my friend.
Who's responsible for this?
No tak, no i to cholerne szczęście.
Vaas, in celebration of your death. But it was more of a show for Hoyt.
I'm far from dead. Tell Citra I'm coming.
Okej.
Okay. I will tell her right now.
Dobra. Aha. Dobra, jest, mamy to, moi drodzy. Tu mamy...
Gotta get my stuff back from those pirates.
Jak? Uzyskaj sprzęt. Aha. Gdzie my jesteśmy w ogóle? O, tutaj, okej. Więc, moi drodzy, czekajcie. Dobra. Więc musimy jeszcze iść tutaj.
Aha. Szukaj sprzętu w obozie, moi drodzy. Dobra, mamy to. Jeszcze zrobimy tylko to i... Moi drodzy. Tam jest jeszcze jeden też. Więc jako tako się to zrobi. Dobra. Okej. Dobra. Typie, dobra. Dobra, no nie wyszło. <clears throat> Trzeba od innej strony, moi drodzy, tutaj to zrobić, jako tako. Bo ja już tutaj nie mam zielonego pojęcia, jak to tutaj porobić. Dobra, mamy to.
I've got to get my stuff back from those pirates.
Ekipa ratownicza. No dobra, no tutaj mamy ten sprzęcik. W którym kierunku? A nie, w tamtym jednak, dobra. Źle poleciałem tutaj. Moi drodzy, gdzieś tam. Więc my polecimy trochę okrężną drogą tutaj. Bo to jest gdzieś tam. Dobra. Dobra. Okej. Mam nadzieję, że jako taką się to uda zrobić. Tutaj jest trzech akurat. Dobra. Nie wiem, czy mi się uda tutaj coś ogólnie zrobić. Bo tu jest jakiś typ. O, tam jest dwóch. Moi drodzy. Czy ja mogę gdzieś wejść? O.
Shit. I think that whore gave me the plan.
Dobra. Dobra. Czekajcie, moi drodzy. Eliminacja. Okej, no. No ja pierdzielę, no. Moi drodzy. Nie złapiesz mnie, cieciu. To jest tutaj. Dobra, jest. Uratuj się, moi drodzy, sukces.
Dobra. Okej. Mamy to. Dobra, musimy stąd uciekać, moi drodzy. No.
Hello?
Jason, I must warn you. Vaas is a mighty warrior, but Hoyt is like a demon. Many of the Rakyat have attacked his island. None have returned.
One at a time, Dennis. First Vaas, then Hoyt.
What you are telling me is not possible. I could not even do it.
What was that saying, Dennis? There's a first time for everything.
Okej, moi drodzy, dobra.
Big words.
Jako tako się udało tutaj.
But the doctor tells me your boat is almost ready. You will be leaving soon.
Dobra, moi drodzy, znajdź Citrę. Nowy rytuał przejścia, spoko. Tutaj coś jeszcze mamy? A, tutaj. Dobra, moi drodzy, tutaj mamy to porobione, wszystko zrobione, zapisane. Więc ja tutaj dziękuję za uwagę. Widzimy się, serdecznie zapraszam do poprzednich odcinków, jeśli ktoś nie widział, do nadrobienia materiałów. Widzimy się jutro o godzinie 16:00. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia, elo, na razie.